Witam Was bardzo serdecznie w Shell Challenge youtuberki lilsimsie. Pokażę Wam e, moją wizję na kształt tej budowli. I zaczniemy sobie od zewnątrz. Jak widać, domek jest bardzo malutki. No więc zaczynajmy. E, zastanawiam się, jakie kolory wybrać. Często robię w jakimś e, głównym kolorze domki, na przykład, nie wiem, różowy, niebieski. Ale myślę, że teraz zrobimy taki bardziej może dla wszystkich. Beżowy może? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczniemy od wyboru może ścianek. Tego nigdy nie użyłam jeszcze, więc myślę, że to jest dobry sposób też, pomysł na to, żeby to w jakiś sposób w końcu wykorzystać. Tak, dobrze. Tutaj chyba już nie będziemy takiego kamienia dokładać. Zobaczymy może jakąś zwykłą farbę. O, może. A myślę, że będzie ok. Dobrze. Kolory mamy już wybrane. Jeszcze spróbujemy zrobić dach na szybko. Jakby go tu zrobić? Zaczniemy od tej największej części domku. Okej. Trochę to obniżę. Dobrze. Teraz jakby to zrobić te dwa, żeby były ok. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie. To tutaj obrócić. Zobaczę, na ile to można przesunąć. Upsi. U, myślę, że ok. I to zrobimy teraz tak. O nie. Tak nie może być. E, tak też nie za bardzo. Hmm. O matko, co ja zrobiłam. Nie podoba mi się to. I to bardzo. Może z tej strony go tak przedłużymy. Mm. To nie wygląda za dobrze w sumie. Mm, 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 mm. Jakby to zrobić? A może zrobimy jakiś dziwny dach, na przykład <laughs> okrągły. Nie. To nie wyjdzie. Okej, mam jakiś pomysł. E, nie o to mi chodziło. Dobra, po prostu usunę go. Jeszcze raz. Tak.
Mm, mm, mm. Coś może z tego <laughs> będzie. Zastanawiam się, czy nie zrobić jeszcze okna dachowego. Myślę, że to by mógł być dobry pomysł. Chociaż z drugiej strony tutaj jeszcze mamy yy, kawałek. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm. Tak. Tak. O, tutaj będzie okno dachowe. Tylko sobie go trochę podniosę. Dobrze. Myślę, że okej. Tylko jeszcze przeniosę to. Oj. Przeniosę to tutaj na chwilę i usunę tą podłogę tutaj. Hmm, co by z tym zrobić? Czekajcie, muszę coś wymyślić. Nie, to będzie chyba głupio wyglądać. Chociaż mam inny, lepszy pomysł. Hmm. To skopiuję sobie i o jedno przedłużę. U. No i perfekt, no i perfekt, słuchajcie. Dobra, będzie git. Tak, okej. Myślę, że dach jest okej. Może nie jest jakiś fantastyczny, ale będzie okej. Aha, no jeszcze dach nie mamy skończony. Jeszcze trzeba wybrać kolor. Zastanawiam się nad białym. Myślę, że biały będzie okej. Uuu. Staje troszkę. Oh no. Teraz mi się to nie podoba. Teraz mi się to nie podoba. I to bardzo, i to bardzo mi się to nie podoba. Oh my god. Nie, to nie przejdzie. Nie przejdzie. Chociaż czekajcie. To wyrzucimy. No. A może być okej. Okej. Czy to jest okej? Z tej strony na pewno ten domek wygląda lepiej niż z tyłu. Więc trochę to zmienię i obrócę. Okej. Teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę do przodu podsunę. Mhm. O! Dobra, <laughs> spróbujemy coś z tego zrobić, no. Nie wiem, czy mi się podoba, szczerze <laughs> mówiąc. Może jeszcze ten dach zmienię. Mm, na taki. Tak. Tak jest chyba dużo lepiej. Tak. A no tak, dobrze. Matko, ja nie wiem, które wzięłam. Oj, a tego nie chciałam.
Okej. I think yes. Dobrze, teraz kolor dachu. Na pewno chcę biały. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. Yy. No na pewno nie ten kolor dachu będzie. Może dachówka? Myślę, że tak. To jeszcze przefarbuję. To też. I tutaj jeszcze jakiś inny kolor. Może deski. Myślę, że deski to jest dobry pomysł. Takie? Okej. Dajmy to sobie na boczkach kolumny. Myślę, że te będą ok. Opsi, zaraz to przestawię. Yy, chyba jednak trochę przedłużę te dachy. Nie podoba mi się, że są takie krótkie. Jednak ten troszkę dłuższy i to wygląda troszkę lepiej moim zdaniem. Tak. To jest dobrze tak jak jest. Dobra. Niech będzie. Ups, tego nie ruszamy. Dobrze. Niech będzie tak, jak jest teraz. I tak, okienka i... Czekajcie, to może jeszcze zmniejszę tutaj na bokach. No dobra, niech będzie tak, jak jest już teraz. Dobrze, wybierzmy drzwi i okna. Hmm. Z tych jeszcze chyba nigdy nie korzystałam i w sumie mi się podobają. Nie wiem, czy <laughs> pasują, ale może zrobimy tak, żeby pasowało. Zobaczmy, okna chcę, żeby były dość duże, żeby były takie przewiewne. <laughs> Był domek przewiewny, że tak powiem. Hmm. Sto marangu, style, pakiety, miejskie życie? Nie, tak? Nie. Do wynajęcia. Okna chcę. Okna. Hmm. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Ale te może? No. Tylko czy będą też takie jakieś zwykłe? Tutaj wszystkie mają witraże. Hmm. Um, nie. Też w teorii pasuje, tak? Nie mamy nic czarnego, więc nie bardzo. Hmm, może. Tylko że te okna są dość małe. Możliwe, że jest ok.
Dobrze, tu damy dwa może. Tak. Jedno. Tu będą wyjściowe drzwi. To nie są drzwi. Drzwi jasnobrązowe. Takie, żeby wyjść na zewnątrz. Nie, to mi się nie podoba. Nie. Może? A te? Dobra, zaryzykuję, dam je tutaj na razie. I te okienka. Myślę, że można tu jeszcze dać. W ten sposób. Tu jedno, też jedno. I tu dwa. Mm, tego raczej nie. E, tu można by było jakieś małe okienko dać. To były takie, które mi się podobały, ale o! Tak to zostanie. Mhm. <laughs> Może być, no. Dobrze. Zastanawiam się nad ogródkiem, czy dawać może yy, płotek, czy nie. Zobaczymy. Yy, to mi się na pewno kolor nie spodobał. Okej. Okay. Tak wygląda z płotkiem, więc teraz może zróbmy ogródek tutaj. Chociaż może jeszcze z tym poczekam, bo nie wiem, jak będą ścianki w środku. Ale z przodu już mogę tutaj zrobić, żeby było ładnie. Ok, więc zacznijmy może od ścieżki do drzwi. O, myślę, że to będzie ok. Ach. Dobra. Mhm. Okej. Myślę, że tu by było ok, jakby było jakieś takie większe jeziorko. Mm. Najpierw trzeba dziurę zrobić, ok. Mniejsze.
Dobrze. Jeszcze tutaj sobie to ładnie zamalujemy czymś. Może jakimiś kamyczkami. Potem nie można malować. No. Nie widziałam, ale dobra, chociaż no sobie tutaj zamalujemy. Okej. Okej. Myślę, że jest okej. No, myślę, że okej. Tak, woda. Może taka. Stawu. Dobra. Dobrze. Teraz jeszcze zielony.
Dobra, tu coś jeszcze wymyślę. No więc tak się prezentuje mm, bajoro. I teraz zrobię drugą część tutaj, z boczku. Ja nie mam w ogóle na to pomysłu i nie wiem, co tu zrobić tak naprawdę. Może jakiś parking z samochodem, może żywopłot tutaj i nie wiem, miejsce na pranie albo jakiś plac zabaw dla dzieci. Zaraz to się wymyśli, zaraz coś. Tylko to drzewo przestawię tu bardziej. Dobrze. Opcje terenu, opcje terenu. Okej. Tu była kiedyś taka asfaltowa, ale czy to jest... Nie jest to na pewno. Może coś takiego właśnie. Ekskluzywny piasek. No nie mam takiego asfaltowego, to chyba było w trójce. Dobra, no to chyba ten. Taki z trawą czy bez... A to są różne dwa. Dobra, to będzie bez trawy, bo ten jest ładniejszy. <laughs> Okej. Pięknie. Dobra. A to jest inna ziemia. O, może, może. <laughs> Niech zostanie. Jeszcze były takie malutkie całkiem. Takie niziutkie, ale nie wiem, nie widzę ich teraz. Czy to jest to, co ja myślę? Nie wiem. To... O nie. Okej. Dobra, to potem tu dodamy auto. A teraz jeszcze yy, krzaczory. Może i te. Dobra. <gasps> Dobra, dobra, to inaczej. O, tak będzie ok. I tu będzie furtka może. Furtka, furtka. Tylko czy ja znajdę taką, która tu pasuje? E, e, chyba nie bardzo. Eee, tutaj tych furtek nie da się tak dać, jak się chce, prawda? No nie, tylko drzwi i ściany. Nie, to nie będzie pasować taka. Nie. Nie. Czy... Gdyby się uprzeć, to może, ale... No nie ma tu takiej furtki, jak bym chciała po prostu i, i trudno, no. Łuk? Nie ma innych wariantów tego łuku, szkoda. No, ta mi się podoba w sumie. Dobra, teraz pytanie, czy ona pójdzie tutaj. Okej. Nie wiem. Okej, dobra, niech jest tak na razie. Myślę, że może być. Dobra, y, teraz jeszcze muszę tutaj pod spodem pomalować. Gdzie to było? I to było po ziemi, ale mniejsze, okrągłe. Dobra.
Okej, gumka. Dobra, teraz tak. Yy, rzeczy poza domem. Transport nie. Zajęcia? No kurnik, kurde. Co to jest? To dam to tu na razie, bo może się przyda. W celach ozdobnych to może być tutaj. To na razie nie. To na pewno nie. Okej, myślę, że tak może być okej. <clears throat> Nie. O wow. Aha, to jest do przewożenia koni. Wow. Nie. O! Tego szukam. To mi tu jest potrzebne. I jeszcze dla dzieci takie do wspinania się. Co to jest? Czy jest lampa? Karmnik dla ptaków, okej. O! Dobra. Tylko czy nam się to zmieści razem? Tak. Nie. Tak. Kolory. A to jakie <clears throat> ma kolorki? Może zielony? Albo może jednak różowy? Albo żółty? Taki jaskrawo żółty. Dobra, zaryzykuję i tam czerwony. Dobra, myślę, że okej, jest. Tak. Tylko tu jeszcze zrobię takie przetarcia. Może żwirek wsypać tutaj. Myślę, że żwirek by był dobrym pomysłem. Kamyczki. Czy to jest ten sam żwirek? Nie, to jest jakiś inny. A to jest chyba ten żwirek. Tak. Dobra. Goła ziemia. Tak. Goła ziemia, goła ziemia. <clears throat> Dobrze. Trzeba to jeszcze uładnić jakoś. O nie, takie piaski raczej nie. Tak, będą kaktusy. Tu może będą kwiatki, ale tu będą kaktusy na pewno jeszcze też. Kaktusy. Tu będą kwiatki. Tak. Kaktusy.
Dobra. Tego. Tu już nie. Dobra, tu już nie. No i tego jeszcze. O! Będzie to taki duży. A! Jak chcę, to nie działa. Jak nie chcę, to działa. O, tak. I tu, tu też będzie taki wielki stał. Ten dobrze jest ma mały. Tak. I może tego jednego też powiększymy. A? Myślę, że to dobrze wygląda. Dobra, tu są jeszcze takie kwiatki. I damy je też tutaj, pod kaktusy. I te różowe też damy pod kaktusy. Okej, tu jeszcze by się coś przydało dać, bo jest tak dziwnie pusto. Czy to tu będzie pasować? W sumie tak, no. A jeszcze zamiast tego to zrobimy tak i kamyczki. Myślę, że okej. Finalnie tak wygląda bajoro i tak wygląda druga część tego ogródka. Jest dość dużo kaktusów. I dodałam tu jeszcze palmy takie z tej strony i tutaj jedną też dużą. I to by było na tyle w tym odcinku. Mm, mam nadzieję, że Wam się podobało i że będziecie chcieli obejrzeć drugą część, która będzie dotyczyła domku i jego wnętrza, a także y, tego backyard ogródka. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w drugiej części.